Witajcie kochani, serdecznie witam każdą osobę, która włączyła ten filmik po to, żeby razem ze mną rozważać Słowo Boże, czytać Biblię, a szczególnie serdecznie witam te osoby, które oglądają mnie z bardzo daleka. Wiecie, ostatnio podeszła do mnie jedna z moich sióstr mieszkających w Anglii i powiedziała, że ogląda moje filmiki i przez to stałam się jej jakoś szczególnie bliska. Wiecie, podarowała mi taki, taki właśnie o prezencik. Bardzo mnie ucieszyła, wzruszyła i pomyślałam sobie, że rzeczywiście, mimo tego, że ja was nie widzę, ale wy mnie widzicie, tworzy się między nami taka więź oparta na Duchu Świętym, na takiej serdecznej bliskości i myślę, że to jest bardzo, bardzo fajne i bardzo potrzebne. I dziękuję Wam za tę bliskość i zapraszam na naszą modlitwę kobiet. Okazuje się, że pokazałam prezencik do góry nogami, no i tak właśnie o <laughs> wygląda. Słuchajcie, teraz zapraszam Was do tego, żebyście otworzyły swoje Biblię na pierwszym liście Jana, na czwartym rozdziale, na czwartym rozdziale, pierwszym liście Jana, czwartym rozdziale, od siódmego do jedenastego wersu. Drodzy, kochajmy się nawzajem, gdyż miłość jest z Boga. Każdy, kto kocha, narodził się z Boga i zna Boga. Kto nie kocha, nie zna Boga, gdyż Bóg jest miłością. W tym uwidoczniła się miłość Boga do nas, że Bóg posłał na świat swojego jedynego Syna, abyśmy przez Niego mogli zyskać życie. W tym wyraziła się miłość, że nie my pokochaliśmy Boga, lecz że On nas pokochał i posłał swojego Syna jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Drodzy, skoro Bóg nas tak ukochał, to i my powinniśmy kochać się wzajemnie. Bóg jest miłością. Bóg to miłość. Miłość to najwspanialsze zjawisko we wszechświecie, z powodu którego istniejemy, dla którego istniejemy, dla którego zostaliśmy zbawieni, dla którego żyjemy. Każda z nas została powołana do miłości. To z miłości Bóg stworzył ciebie i mnie. Choć jeszcze nas nie było, ale już nas widział, już nas kochał i już zapragnął tej bliskiej, miłosnej relacji z sobą. Relacji opartej na niesamowicie intymnej więzi, którą można tylko porównać do takiej więzi kochających się małżonków.
W tym fragmencie, w pierwszym liście Jana, jest mowa o tym, że miłość jest widoczna. Boża miłość uwidoczniła się w tym, że posłał Jezusa Chrystusa, swojego jedenastego, jedynego Syna, żebyśmy, żebyśmy przez Niego odzyskały życie, żebyśmy żyły już tutaj na ziemi, ale również żyły kiedyś po śmierci w życiu wiecznym. Miłość bardzo często jest wystawiana na taką próbę i potrzebuje tego, żeby, żeby o niej zaświadczyć, co jestem gotowa poświęcić w imię miłości. Każda miłość jest widoczna. Wiecie, nie chodzi tylko o kwiatki, prezenciki, trzymanie się za ręce, czy ten żar w oczach, aczkolwiek też e, miłość widać, ale również chodzi o właśnie o poświęcenie. O poświęcenie czegoś, co jest dla nas bardzo cenne, po to, żeby ta miłość trwała, po to, żeby tę miłość utrzymać, po to, żeby drugiego człowieka uratować. Miłość Boga wyraża się w tym, że ukochał nas wtedy, gdy byłyśmy jeszcze grzesznicami, gdy jeszcze grzeszyłyśmy, gdy jeszcze nie znałyśmy Boga, gdy jeszcze nie odpowiedziałyśmy na Jego miłość. A już wtedy nas widział, już wtedy nas kochał, już wtedy wysłał swojego Syna jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Nasza miłość, taka prawdziwa miłość, wyraża się też w tym, że potrafimy zaprzeć się samych siebie, poświęcić siebie, by tę miłość uratować. Tak jak już mówiłam, miłość Boga do nas i miłość nasza do Boga przypomina e, relację małżeńską. I wiecie, nie bez powodu mówię o tym, dlatego że dokładnie dzisiaj, szóstego kwietnia, mija trzydziesta trzecia rocznica naszego ślubu z moim mężem. Dokładnie w sobotę po świętach wielkanocnych trzydzieści trzy lata temu powiedzieliśmy sobie, powiedzieliśmy sobie tak. I wiecie, ta nasza miłość była też czymś takim niezwykłym, czymś e, gorącym, czymś takim mm, żarliwym. E, choć wtedy jeszcze tak dobrze nie znałam miłości Chrystusowej, to znałam już tę miłość z listu do Koryntian. I taką miłością chciałam też obdarować swojego, swojego męża. Pozwólcie, że przeczytam teraz fragment listu do Koryntian, trzynasty rozdział, od czwartego wersu. Miłość czeka cierpliwie, miłość postępuje uprzejmie, nie zazdrości. Miłość się nie wynosi, nie jest nadęta, postępuje taktownie, nie szuka własnej korzyści, nie jest porywcza.
Nie prowadzi rachunku krzywd, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz dzieli radość z prawdy. Wszystko zakrywa, wszystkiemu wierzy, ze wszystkim wiąże nadzieję, wszystko potrafi przetrwać. Miłość nigdy nie ustaje. Wiecie, starałam się przez całe życie, żeby ta moja miłość w moim małżeństwie była właśnie, była właśnie taka. Chociaż brakowało mi często cierpliwości, chociaż bywałam nieuprzejma. Przez wiele lat zmagałam się z zazdrością i chwała Panu za to, że od tej zazdrości mnie uwolnił całkowicie. Nie zawsze byłam taktowna i łagodna, czasami wybuchałam złością, ale zawsze cieszyłam się z sukcesów mojego męża. Zawsze mu ufałam, zawsze się o niego modliłam i od niego, i o niego walczyłam. I wiecie, czerpałam tę miłość do mojego męża właśnie z miłości, którą obdarował mnie Jezus Chrystus. Dlatego ta miłość pozwoliła przetrwać różne kryzysy. A paradoksalnie właśnie w chwili najtrudniejszej, kiedy walczyliśmy o życie naszych nowonarodzonych dzieci, chłopców, kiedy było naprawdę bardzo trudno, kiedy oboje z mężem wspólnie, chociaż w oddaleniu, ja w szpitalu, on w domu, klęczeliśmy na kolanach i błagaliśmy Boga o to, żeby uratował nasze dzieci. Wtedy tak naprawdę był mi najbliższy i myślę, że wtedy ta nasza więź była najmocniejsza, właśnie przez to, że przetrwaliśmy tę taką trudną chwilę i byliśmy, byliśmy razem, byliśmy złączeni w tej walce. Wiecie, nie wiem, jakby wyglądało dzisiaj moje małżeństwo, gdyby nie to, że wcześniej doświadczyłam ogromnej Bożej miłości i to Bóg uczył mnie kochać taką prawdziwą miłością mojego męża. Niespełna trzydzieści cztery lata temu pojawił się w moim życiu długo wyczekiwany, wytęskniony książę z bajki. Dlaczego książę z bajki? Otóż dlatego, że pracowałam wtedy w szkole, już uczyłam dzieci i pewnego razu, gdy wróciłam po przerwie do klasy, dzieci powiedziały właśnie coś takiego: proszę pani, książę z bajki do pani przyjechał. I wtedy okazało się, że mój jeszcze chłopak, Darek, schował się za uczniami i nagle wyskoczył z bukietem kwiatów. Dzieci bardzo się ucieszyły, ja również. No i tak już zostało, że to jest właśnie mój książę z bajki. Ale wiecie, jak to w małżeństwie każdym bywają różne chwile. E, tak jak w tej piosence, że chociaż wiem, jak smakują łzy, dziś nie żal mi przeżytych dni. No więc te chwile były, były naprawdę różne i wiem o tym dzisiaj z pełną świadomością i odpowiedzialnością. Mogę powiedzieć, że właśnie przez to, że poznałam potężną Bożą miłość, że jestem zanurzona w tej miłości, że ta miłość zawsze dawała mi siłę, dawała mi mądrość, dawała mi też jakieś narzędzia, wskazówki, rady.
Co mam robić? To małżeństwo przetrwało i dziś dziękuję Bogu za te trzydzieści trzy lata mojego małżeństwa i za to, że postawił na mojej drodze takiego wspaniałego człowieka, jakim jest mój mąż. Oczywiście za dzieci <laughs> również, również dziękuję Bogu. Wiecie, zawsze myślałam, że hymn o miłości, ten z pierwszego listu do Koryntian, mówi o tym, jaka ja mam być, jaka ma być moja miłość. I często dołowałam z tego powodu, że nie jestem właśnie taka wspaniała, jak jest napisane w tym hymnie. I wiecie, dopiero niedawno, zupełnie niedawno odkryłam, że przecież ten hymn mówi o Bożej miłości, o tym, jaka jest miłość Boga względem mnie. A ja oczywiście mam się wzorować na tej miłości, mam czerpać tej miłości, mam, mam, taka, mam taka być, ta moja miłość też ma taka być. Ale wiecie, pomyślałam sobie, Panie, rzeczywiście to Twoja miłość jest właśnie cierpliwa, bo przecież dawno by mnie nie było, dawno bym odpadła od Ciebie, nigdy bym do Ciebie nie trafiła, gdyby nie to, że okazałeś mi kiedyś ogromną cierpliwość i cały czas, i cały czas tę cierpliwość okazujesz. Boże, Ty niczego mi nie zazdrościsz, nie zazdrościsz mi żadnych sukcesów, ani w ogóle niczego, bo przecież to wszystko jest ponad Tobą i Ty wszystkim kierujesz. Ty się nigdy nie obrażasz, chociaż nieraz mógłbyś się obrazić, gdy ja Ciebie ranię moimi grzechami. Ty cały czas okazujesz mi przychylność, okazujesz mi miłość i nie szukasz własnych korzyści w relacji ze mną, ale to ja czerpię z tych relacji ogromne korzyści. Nigdy nie unosisz się gniewem, nie pamiętasz złego, nie pamiętasz moich grzechów i odsuwasz je, oddalasz je ode mnie, jak wschód od zachodu. Nie cieszy się, nie cieszy cię to, gdy dzieje mi się jakaś krzywda, gdy się potykam, gdy jakiś człowiek mnie obraża, ale wtedy współodczuwasz razem ze mną właśnie każdą moją krzywdę. Pokładasz we mnie cały czas nadzieję, nigdy we mnie nie wątpisz. Nawet wtedy, gdy robię jakąś głupotę i gdy zbaczam swojej drogi, swojej drogi, cały czas we mnie wierzysz. Miłość Twoja do mnie, Panie Jezu, nigdy, ale to nigdy się nie skończy. Ona jest cały czas taka sama. Ty nigdy nie zerwiesz tego przymierza ze mną. To ja mogę przez swoją głupotę zerwać to przymierze. To ja mogę sprawić, że ta miłość przestanie być taka gorąca, bo pójdę własną drogą. Ale Ty będziesz zawsze na mnie czekał i będziesz zawsze tak samo mnie kochał. I to jest naprawdę niezwykłe w tej miłości, to jest wspaniałe w tej miłości.
Dziękuję Ci, Panie, za tę miłość. Miłość Boga do nas jest mocniejsza, wspanialsza niż jakakolwiek miłość ludzka, jakakolwiek relacja ludzka. Dlatego osoby rozkochane w Jezusie, które doświadczyły tej miłości, mówią bardzo często, że Bóg sam wystarczy, bo Jego miłość wystarczy, Jego miłość zaspokaja, zaspokaja każde, każde nasze pragnienie. I wiecie, gdy wyłączymy wszystkie bodźce zewnętrzne, wszystkie nasze zewnętrzne pragnienia, wszystkie nasze jakieś zewnętrzne przeżycia i zostawimy je za drzwiami naszej izdebki, naszej komory modlitwy czy namiotu spotkania, wtedy przeniknie nas światło Jezusa i Jego miłość, to wtedy wiemy, że nie ma niczego silniejszego, mocniejszego, ważniejszego, bardziej gorącego. Dlatego warto żyć dla tej miłości. Ale wiecie, miłość, zarówno ta małżeńska, jak i ta Chrystusowa, jest jak ogród. I choćby była pełna najcudowniejszych roślin, najsmaczniejszych owoców i warzyw, najpiękniejszych, najcudowniej pachnących kwiatów, to jednak gdy zostawimy ją, bo zostawimy ten ogród i nie będziemy go pielęgnować, bardzo szybko porośnie chwastami, bardzo szybko zadomowią się tam różne niepożądane roślinki, a te wspaniałe, cudowne zaczną po prostu więdnąć. Podobnie jest w naszym małżeństwie. Musimy dbać o tę miłość, musimy dbać o te relacje, musimy poświęcać swój czas, uwagę. Musimy rezygnować często z siebie. Tak, musimy rezygnować z siebie po to, żeby, po to, żeby właśnie w te relacje, czy małżeńską, czy chrystusową, inwestować. Bo jeżeli tego nie będziemy robić, no to po prostu ten ogród zmieni się w jakąś gęstwinę, która kiedyś była piękna, kiedyś żyła, kiedyś pachniała, a teraz po prostu została zaniedbana i porośnięta tym, czego sobie nie życzymy. Dlatego zachęcam Was dzisiaj do tego, żebyśmy dbały o tę miłość, o tę miłość do Chrystusa i o tę miłość do niekoniecznie męża, ale w ogóle do naszych bliskich, tych, których Pan stawia na naszej drodze. Teraz zapraszam Was już do wspólnej modlitwy. Panie Jezu, chcę Ci dziś podziękować za moje małżeństwo, za to, że byłeś ze mną przez te wszystkie trzydzieści trzy lata, że trzymałeś mnie mocno na rękę, że uczyłeś mnie, że prowadziłeś mnie, że dawałeś mi siłę, że dawałeś mi mądrość, że uczyłeś mnie pokory, uczyłeś mnie przebaczać, uczyłeś mnie doceniać, uczyłeś mnie milczeć wtedy, kiedy miałam ochotę czasami krzyczeć. Dziękuję Ci, Panie, za Twoje światło, które przenikało mnie i to małżeństwo. Dziękuję Ci, Panie, za to, że nauczyłeś mnie dbać o to, by nad naszym gniewem nie zachodziło słońce i każdą kłótnię, każdy spór załatwiać.
jak najszybciej. Nauczyłeś mnie tego, by dbać o to, by nie ciągnęły się ciche dni, ale by, ale by je skracać do minimum, by wyjaśniać każdą jakąś niewłaściwą relację, każdy spór. Dziękuję Ci, Panie, za, za to, że Ty tak bardzo mnie kochasz, że zależy Ci też na tym, by ta moja miłość ziemska była pełna, była wspaniała, była dobra. Ale przede wszystkim dziękuję Ci za Twoją miłość, za, że, za to, że mogłam ją poznać, za to, że mogłam poznać ją osobiście, za to, że dotykałeś mojego serca i dotykasz w tej bliskości, w tej intymnej relacji. Przepraszam Cię za to, że tak często zaniedbuję ten ogród, ale dziękuję Ci, że cały czas jesteś ze mną i że Twoja miłość nigdy nie ustaje, nigdy się nie skończy. Chwała Ci za to, że jesteś właśnie miłością, za to, że zdobyłeś mnie właśnie miłością. Panie, oddaję Ci każdą osobę, która teraz modli się ze mną. Błogosławię jej. Daj jej, Panie, doświadczyć tej ogromnej miłości, jaką masz do niej. Wywyższam Cię w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa, kochany Tatusiu w niebie, Stworzycielu wszystkiego. Amen. Kochani, dziękuję Wam za to, że oglądaliście ten filmik do końca. Dawajcie łapki w górę, przesyłajcie te filmiki, udostępniajcie na swoich Facebookach czy na innych portalach, żeby Ewangelia była głoszona, Ewangelia o Bożej miłości, o Bożej, o Bożym sercu, żebyśmy mogli się uczyć tej Bożej miłości w relacjach z innymi. Pozdrawiam Was serdecznie, do następnej soboty z Panem Bogiem. Pa, pa.